Cześć, witam Cię serdecznie przy porannej kawce, tak jak prawie codziennie, w dni robocze prawie zawsze jest mój krótki komentarz polityczny do tego, co się dzieje w Polsce Donalda Tuska. Ale słuchajcie, dzisiaj nie będzie o Donaldzie Tusku. Dzisiaj w ogóle jest live o 18:00, zapraszam Cię, będziemy omawiać kandydata Sławomira Mentzena i jego program 20 punktów, które opublikował na swojej oficjalnej stronie, więc jest to jego oficjalny program. Zapraszam dziś o 18:00, ale w tym nagraniu porannym chcę Ci powiedzieć o czymś innym. Coś, co daje Polsce nadzieję, ponieważ budzi się coś, czego w Polsce nie było od dawien dawna. Naprawdę. Musisz zdać sobie z tego sprawę, że te slajdy, które postaram Ci się wyświetlić zaraz nade mną, to są spotkania kandydata doktora Karola Nawrockiego z ludźmi, kiedy jeździ on po Polsce na organizowane spotkania. Głogów, Września, Bielsko-Biała, Żywiec będzie dzisiaj. Także słuchajcie, powiem Wam, że obserwując to, co się dzieje na tych spotkaniach, to ile jest osób w zimowy, listopadowy wieczór czy grudniowy wieczór, no napawa nadzieją, naprawdę. Ci ludzie nie są w stanie pomieścić się do tego, co zostało wynajęte, a entuzjazm, jaki przebija się z tych spotkań, zobacz sobie kilka nagrań, nie będę gołosłowny, postaram się wrzucić w komentarzu, no naprawdę daje nadzieję, że Karol Nawrocki ma szansę powalczyć z Rafałem Trzaskowskim, tak? Oczywiście zaraz pewnie zaleją tutaj mnie osoby, że Sławomir Mentzen i każdy ma prawo sobie zagłosować na kogo tam chce. O Sławomirze Mentzenie, tak jak mówię, dzisiaj będzie o 18:00 bardzo sporo czasu poświęconego na moim live'ie i tam Cię, Konfederato, zapraszam. Natomiast nie ukrywajmy, że Sławomir Mentzen będzie miał 10-15%, a generalnie Karol Nawrocki będzie miał 35% w pierwszej turze, może nawet około 40%. I chcę powiedzieć coś takiego, gdyby zdarzył się cud, gdyby osoby takie właśnie jak Sławomir Mentzen, gdyby osoby takie jak pan Jakubiak naprawdę myślały troszeczkę o Polsce, o tym, co się dzieje dzisiaj, o tym państwie Tuska, o tej rozwałce w każdej dziedzinie naszego kraju, nieważne czy weźmiesz gospodarkę, służbę zdrowia, edukację, Ministerstwo Spraw Zagranicznych, no cokolwiek, jakikolwiek resort tam środowiska i klimatu, no to to jest gruntowna porażka, to jest demolka, to jest po prostu coś nieprawdopodobnego, że ktoś w rok nawet niecały będzie tak mógł zniszczyć, skompromitować, rozwalić nasz kraj po takim dłuższym okresie dobrobytu, co by nie mówić. I słuchajcie, Chyba ludzie to widzą, bo nadzieją na przedterminowe wybory jest zwycięstwo prawicowego prezydenta. Po prostu. Nadzieją na szybsze zakończenie tych nierządów Tuska jest zwycięstwo Karola Nawrockiego. Nie będę w ogóle ściemniał, że myślę inaczej, że daję jakąkolwiek szansę Sławomirowi Mentzenowi, ani panu Jakubiakowi z prawej strony, ani jeżeli tam pojawi się jakikolwiek jeszcze inny jakiś niszowy kandydat, no po prostu nie. Jeżeli żyjesz w takiej ułodzie, no to nie wiem, jak do ciebie przemówić i dlatego tak zastanawiam się. Ja rozumiem, że Konfederacja jest osobną partią, ja rozumiem, że pan Jakubiak ma swoją własną mikropartię, natomiast gdyby ci ludzie naprawdę poszli w kierunku Karola Nawrockiego, zwycięstwo w pierwszej turze byłoby w zasięgu ręki. I to byłby szok dla tych wszystkich lewaków Trzaskowskich, dla tych wszystkich peowców, którzy zobaczyliby znów siłę w narodzie i ten entuzjazm, jaki się przebija właśnie na spotkaniach Karola Nawrockiego. Słuchajcie, te spotkania naprawdę są niesamowite, z nagrań naprawdę wygląda to rewelacyjnie i nie są w żaden sposób reżyserowane, nikt tam nie musi wypychać, idź młoda dziewczyno, stań za Rafałem. Wiecie, o czym mówię? <laughs> Jak nie, to wam powiem na live i puszczę tego filmika. Więc generalnie słuchajcie, no jest to coś, czego w Polsce po prawej stronie naprawdę bardzo długo nie było. I to jest ten optymizm. I z tym chcę cię zostawić. Abyś pomyślał, pomyślała i dał szansę na zatrzymanie Tuska tak szybko, jak to możliwe. Jeżeli nie w pierwszej, to w drugiej turze. Prawicowy prezydent musi wygrać z Trzaskowskim. W ogóle nie akceptuję słów, że zostaniesz w domu, ponieważ to nie będzie Mentzen. Ja wielokrotnie tu deklarowałem, jeżeli w drugiej turze będzie jakimś cudem Mentzen, ja na niego zagłosuję, bo to jest ważniejsze. I Polska jest ważniejsza niż moje własne, indywidualne awersje do Sławomira Mentzena. I oczekuję tego samego od Konfederacji, aby nie splamili się tak jak 5 lat temu. Jeżeli w drugiej turze będzie Karol Nawrocki, to proszę cię, idź zagłosuj za Karolem Nawrockim. A jeżeli rozumiesz, co chcę powiedzieć, to być może nawet w pierwszej turze. I z tym cię zostawię. Trzymaj się. Do zobaczenia dziś o 18:00 live. Zapisz, polub, repostuj ten filmik. Pamiętaj, że Polska jest bardzo ważna dla zwykłych ludzi. Cześć.